Dzień dobry, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dawno mnie tu nie było, muszę przyznać. Mam nadzieję, że tęskniliście. Property News, powiem Wam w paru słowach, co dzieje się na rynku nieruchomości. Za chwilę mam inspekcję HMO, więc będę lecieć, żeby spotkać się oczywiście z naszym kochanym councilem, ale w międzyczasie postanowiłam, że przecież już minęło tyle, tyle czasu i musimy wrócić do Property News, żebyście Wy wiedzieli, co dzieje się na rynku nieruchomości. Dwie bardzo ważne rzeczy. Najważniejsza w tym roku, myślę, że taka najważniejsza zmiana czy ustawa, która jeszcze nie weszła, cały czas nie weszła, ale ma wchodzić, to oczywiście Renters Reform <clears throat> i o tym Wam chwilę opowiem, co dzieje się, jeżeli chodzi o Renters Reform i propozycję ustawy dotyczącej EPC, to oczywiście też bardzo ważne dla nas, osób, które wynajmują nieruchomości, czy budują nieruchomości EPC, mimo że można się z tym kłócić, czy jest potrzebne, czy nie, czy w ogóle oddaje jakiekolwiek tutaj miary, czy nie, ale jest to zobowiązanie, którego musimy się trzymać. Więc jeżeli chodzi o propozycję ustawy EPC, to rząd Wielkiej Brytanii wprowadza nowe przepisy mające na celu poprawę efektywności energetycznej budynków. Zgodnie z propozycjami wszystkie wynajmowane nieruchomości będą musiały osiągnąć co najmniej kategorię C w certyfikacie efektywności EPC do 2028 roku. Obecnie według danych rządowych około 60% wynajmujących nieruchomości w Anglii i Walii posiada ocenę EPC na poziomie D lub niższą, a by osiągnąć nowe standardy, właściciele będą musieli zainwestować w modernizację swoich nieruchomości, co może wiązać się z kosztami rzędu od 5 do 15 tysięcy. Niezastosowanie się do nowych wymogów może skutkować karami do 30 tysięcy, więc te zmiany EPC, oczywiście o tym się mówi wszędzie, w wielu gazetach piszą o tym do 2028 roku, to oczywiście się może jeszcze zmienić, tak jak miało być do 2025 roku w przyszłości, ale jeżeli moim zdaniem taka rada, jeżeli robicie remont nieruchomości, to popatrzcie na to EPC, warto to poprawić, kiedy robicie remont i nie macie najemców i możecie sobie to włożyć jakby w koszty, niż jak będzie trzeba to zrobić, a kiedyś to prawdopodobnie wejdzie. Na dzisiaj, na dzień dzisiejszy dalej, żeby legalnie wynająć nieruchomość, potrzebujemy EPC E, żeby była ona wynajęta poprawnie. Oczywiście banki też idą z tym trendem i oferują różnego rodzaju lepsze kredyty dla nieruchomości, które mają wyższy EPC, ale jest to przeważnie A i B, więc jeżeli możecie podnieść swoją nieruchomość do takich standardów, to oczywiście warto, moim zdaniem warto się zawsze zabezpieczyć na przyszłość, więc o EPC mówi się dużo, ale czy to wszystko wejdzie tak naprawdę, czy nie zostanie przesunięte znowu, to tego też oczywiście nikt nie wie. Słuchajcie, drugi taki landmark, że tak powiem, tego roku, To oczywiście bardzo, bardzo popularna, jeżeli chodzi o newsy i gazety, reforma najmu, czyli Renters Reform. W ramach największej od dekady reformy rynku najmu rząd planuje wprowadzenie szeregu zmian mających na celu zwiększenie ochrony praw najemców. I teraz kluczowe zmiany, propozycje obejmują. Ta ustawa jeszcze nie weszła w życie, ona przechodzi przez te wszystkie czytania parlamentu, nie parlamentu, wraca z izby takiej do takiej, nie weszła jeszcze, tak naprawdę nie wiemy do końca, w jakiej formie, ale te propozycje kluczowe obejmują oczywiście zniesienie tak zwanej Section 21, o których pewnie słyszeliście. Jeżeli się interesujecie nieruchomościami, to wiecie, że mówi się szeroko o tym, że po prostu nie będzie można eksmitować najemców. Zniesienie Section 21, czyli możliwości eksmisji bez podania przyczyny. Czyli Section 21 to jest nasze wypowiedzenie najemcom, dwumiesięczne wypowiedzenie, nie musimy im dać żadnego powodu, po prostu możemy im dać wypowiedzenie i to jest nazywane potocznie Section 21. Zniesienie tej Section 21, czyli możliwości eksmisji bez podania przyczyny. Obecnie właściciele mogą wypowiedzieć umowę najmu z dwumiesięcznym wyprzedzeniem bez konieczności uzasadniania decyzji. Po zmianach eksmisja będzie możliwa tylko z uzasadnionych powodów, takich jak zaległości w płatnościach, łamanie warunku umowy, antisocial behavior, sprzedanie domu i tak dalej, i tak dalej. Więc będzie trzeba podać powód i do końca nie wiadomo, jak my będziemy to musieli udowodnić, ale będzie musiał być podany powód, czyli nie będziemy mogli dać po prostu wypowiedzenia bez podania powodu. Ograniczenie podwyżek czynszu. Proponuje się, aby czynsz mógł być podnoszony nie częściej niż raz w roku z obowiązkiem dwumiesięcznego uprzedzenia najemcy, co tak naprawdę nie jest nie fair, tak? Nie wiem, kto podnosi czynsz więcej niż raz w roku. Zakaz dyskryminacji. Właściciele nie będą mogli odmówić wynajmu ze względu na fakt, że najemca otrzymuje zasiłki czy posiada dzieci. To jest bardzo częste pytanie, kiedy prowadzę coaching prywatnie z osobami, które doprowadzamy krok po kroku, kupujemy nieruchomość, wynajmujemy ją. Bardzo często, kiedy ta osoba przechodzi przez ten proces, pojawiają się właśnie czy to na Facebooku, czy gdzieś w znajomych, czy w jakichś grupach ludzie, którzy się pytają, a co jeżeli mam benefity i to musimy sobie tutaj na to pytanie odpowiedzieć, ale nie będzie można dyskryminować, czyli nie będzie można podać przyczyny, że nie możesz wynająć ode mnie domu, bo masz jakiś zasiłek, czy posiadasz dzieci, czy jak jest, posiadasz zwierzęta. Prawo do posiadania zwierząt. Najemcy zyskają prawo do trzymania zwierząt domowych, chyba że właściciel przedstawi uzasadnione powody do odmowy. I teraz znowu nie wiemy do końca, jak to będzie wyglądać, jakie powody będzie trzeba podać i tak dalej. Więc to są na razie propozycje, które są bardzo ogólne. Według danych z 2023 roku około 20% gospodarstw domowych w Anglii korzystało ze sektora prywatnego najmu. 20% osób, które wynajmują, jakby, znaczy no, 20% gospodarstw domowych wynajmuje przez prywatny sektor domy. Reforma na celu zapewnienia większej stabilności i bezpieczeństwa dla tych najemców, jednak właściciele obawiają się, że zmiany mogą ograniczyć ich kontrolę nad własnymi nieruchomościami i zniechęcić do inwestowania. Bardzo dużo debaty na ten temat, ale tutaj takie jakby kluczowe rzeczy, które które ta umowa proponuje, ta ustawa proponuje te zmiany. Słuchajcie, Property News co tydzień na moim kanale. Wracamy do tego, żebyście wiedzieli, co dzieje się na rynku nieruchomości. Te newsy są tłumaczone przeze mnie i przez mój team i jakby wybieramy te najlepsze, te najbardziej ciekawe. Co tydzień coś na pewno będzie się tutaj dla Was pojawiać, więc jeżeli się interesujesz nieruchomościami, myślisz o tym, żeby kupić dom na wynajem w Wielkiej Brytanii lub masz już domy na wynajem w Wielkiej Brytanii, to zachęcam Cię do polubienia mojego fanpage'u, do polubienia mojego YouTube'a. Tam dużo informacji, to co robię, dzielę się tym z Wami, nie na zasadzie o, tylko uczę, jestem jakimś guru, robię to na co dzień, dlatego czasem są takie miesiące, gdzie naprawdę nie mam czasu i dużo innych rzeczy bierze górę, ale ja robię to na co dzień. Od października kupiłam 10 mieszkań, więc jakby jestem w temacie trochę, mam nadzieję, i przekazuję to Wam, dzielę się tym, żeby Wam pokazać, czy warto, czy nie warto kupować i wiele takich pytań jest na Facebooku i oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście swoją poradę brali od osób, które się tym zajmują, a nie od osób, które to słyszały. To by było na tyle. Miłego dnia, piękna pogoda się zapowiada w Wielkiej Brytanii, więc miłego, miłego tygodnia i weekendu. Mam nadzieję, że będzie udany przez właśnie piękną pogodę. A ja widzę się z Wami tutaj znowu na początku tygodnia, poniedziałek, wtorek, jeżeli chodzi o Property News i zachęcam Was do komentowania. Dziękuję bardzo za wszystkie lajki i za wszystkie udostępnienia i za to, że jesteście ze mną i gdzieś tam kibicujecie i trzymacie kciuki. Powodzenia, do zobaczenia.